Kiedy słyszy alarmu dźwięk, gotów jest ratunek nieść. Problem masz, do Sama dzwoń, poda ci pomocną dłoń. Więc nie ma się co bać, na straży stoi sam, spokojnie możesz spać, bo czuwa sam, ma odwagę jak lew. Jest tam, gdzie dzieje się źle.
Strażak Sam. Upiorne przyjęcie.
Jabłka, cukier, masło, syrop, cynamon, patyczki i gałka muszkatałowa. O, naprawdę szykujesz swoje słynne karmelowe jabłuszka?
Tak, zgadłaś. Właściwie to Elvis będzie robił, obiecałem, że go nauczę.
Chętnie bym skosztowała tych pysznych jabłuszek.
Ja też kocham jabłka we wszystkich postaciach.
Halo? Tak?
Witaj, Dilys.
O, to Trevor. Usłyszał, że robisz karmelowe jabłka i też by się skusił. O, ja też poproszę!
Ojej! No dobrze, w porządku, myślę, że wystarczy dla wszystkich.
Mamo, mamy genialny pomysł.
Bo teraz robi się bardzo wcześnie ciemno, prawda? I my chcemy urządzić upiorne przyjęcie. Dzisiaj. Możemy tu w kawiarni, prosimy.
Ojej, oczywiście! Niewykluczone, że wujek Sam upiecze wam karmelowe jabłuszka.
Ale...
Cudownie, wujku, jesteś najlepszy! Dobra, to ja lecę wszystko zaplanować!
Hej, czekaj! Ja też chcę planować, poczekaj! Rozrysowałem wszystkie swoje pomysły. Patrz, na razie mam taniec potworów.
Kochany, zaplanowałam to przyjęcie całe wieki temu. Na stołach rozstawimy upiorne przekąski i wszędzie porozwieszamy takie mroczne dekoracje. Będziemy grać w przypinanie ogona straszliwemu kotu, a potem gdzieś w połowie zabawy na scenę wejdzie potworniasty duch. I to będzie główna atrakcja.
Czemu ty taka jesteś? Ja myślałem, że razem wszystko zaplanujemy.
No dobra, czyli chcesz się do czegoś przydać? Ach. Możesz zrobić nietoperza.
Serio, tyle? Jeszcze zobaczymy. Tato! Pomożesz mi zrobić takiego najwielgaśniejszego na świecie nietoperza?
Jasne, zaczekaj sekundkę. Prezencik, rybacka sieć i wędki. Co ty na to?
Fantastycznie!
Widzisz? Bardzo prosta robota.
Uuu, jacie, wyglądają pysznie. Uuu, mniamci, mniamci. Panie kapitanie, te jabłka jadą na mroczne przyjęcie. Zaraz zrobimy nową porcję, wtedy pan się poczęstuje.
Panie kapitanie, chyba pan nie powinien.
Pan pozwoli, że przejmę.
O.
Przepraszam, co to jest?
O, Saro, już jesteś. Jak ci się podoba mój wielgaśny nietoperz, a? No? Prawda, że genialny?
Genialny? A ty widzisz, ile miejsca zajmuje? Mój duch miał być atrakcją wieczoru, wiesz? O nie, i co narobiłeś? Zabieraj tego swojego nietoperza!
I jak tam, kochani? Bo schodzą się goście. Bawcie się dobrze.
Fantastyczny!
Jaki wielki! Dzięki, sam go zrobiłem. To co, kto ma ochotę na upiorne tańce potworów?
Super!
A co to za paskudztwo? Weźcie to, bo ktoś się poślizgnie.
To żadne paskudztwo! O!
<laughs>
Tak, musi tu być na 100%. Jest! No to teraz stworzymy sobie prawdziwą atrakcję wieczoru. Straszliwie przerażający dom potworności panny Sary! Ha, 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 ha!
Obiecałem jabłka dzieciakom. Dzięki za pomoc. Czekaj, otworzę. Elvis, tylko pamiętaj, nie gotuj za długo karmelu, dobrze? Bo zrobi się za twardy. Ma być lejący, pamiętasz?
Jasna sprawa. Będzie się lał jak deszcz. Jabłuszka karmelowe, ale będzie pyszota. A! Stać! Proszę się powstrzymać. Sam pan wie, że karmel musi zastygnąć.
Kiedy ja już się nie mogę doczekać.
I jak tam? Jak sytuacja? Wszystko gra?
Chyba potrzebny nam nowy karmel.
Tak. I nowy garnek.
Wow! Dziewczyno, jakie to piękne!
Co jest takie piękne i gdzie?
Dzięki! Sama zrobiłam. Słuchajcie, może teraz pogramy w jakąś moją grę?
Jasne!
Wszystko będzie lepsze od okropnych bandaży.
Ale...
Uwaga, uwaga! Pobawimy się w przypinanie ogona straszliwemu kotu.
Słuchajcie, nie pali się coś przypadkiem?
Mój domek!
O, mój nietoperz!
Niewiarygodnie, jak cicho i spokojnie.
W kawiarence się pali! Stójcie, dzwonię po strażaka Sama.
Pip, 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 pip. Skanowanie terenu. Kuchnia czysta, przyjacielu. Wygląda na to, że pan kapitan w końcu odpuścił sobie twoje jabłka.
Nie, schował się za lodówką.
Jasne. O?
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Pożar na upiornym przyjęciu w kawiarence u Bronwyn.
Ojej, wszystko się pali!
Halo, słyszycie? Połóżcie się na podłodze! Połóżcie się! Szybko, Penny przecież wie, co mówi! Drzwi zablokowane, dzieci są uwięzione w środku.
Elvis, leć po wąż, dobra? Ja będę wyważał drzwi.
Strażak Sam Jones. Butla pełna, tlen 100%.
Jesteś gotowy?
Strażak Elvis Cridlington.
Oczywiście.
Butla pełna, tlen 100%.
Nie ruszajcie się stamtąd! Dobra, po kolei. Łapcie mnie za rękę. Nie podnosić się.
Chodź, Mandy, szybko, chodź do mnie.
Kochanie, a gdzie nasze dzieci?
Kapitanie, dzieci uratowane. Niech nikt się nie zbliża, dopóki nie opanujemy pożaru.
Nawet nie zdążyłam dopić herbatki.
Wujku Sam, przepraszamy.
Wujku Sam, przepraszamy,
Prawda jest taka, że tak bardzo chcieliśmy sobie dopiec.
że naraziliśmy wszystkich.
Zapamiętajcie sobie na całe życie. Świeczki trzymamy z dala od wszystkiego, co może się zapalić.
Tak, ze świeczkami trzeba uważać. Widzieliście, jak łatwo zapruszyć ogień?
Kochani, mam coś, co poprawi wam humor. Karmelowe jabłuszka!
Jabłko dla ciebie. I dla ciebie. I dla ciebie. I... No dobrze, proszę bardzo, kapitanie. Wreszcie się pan doczekał.
Ho, ho, ho. Pycha, pycha, pycha! Ho, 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 ho.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Start International Polska. Reżyseria Aleksander Kujawski. Dialogi polskie Barbara Ejman.